My wszyscy doświadczamy przez bliskość tego horroru, doświadczamy panicznego lęku i myślę, że Polacy są w bardzo trudnej sytuacji. Ja mam wiele kobiet znajomych wokół siebie, które otwarcie mówią o tym, że piwnice są już przygotowane, że piwnice są pouszczelniane. Ja sama pouszczelniałam wszystkie dziury, ściany w piwnicy. Sama zniosłam wodę, jedzenie, jakieś ciepłe kołdry, koce, latarkę, radio na baterię, no, żeby po prostu to wszystko mieć. Wczoraj robiłam ksera wszystkich dokumentów, aktów notarialnych, paszportów i tak dalej. Żeby to po prostu w pewnym momencie, kiedy trzeba będzie, oby nie <laughs> trzeba było, no ale jak trzeba będzie, żeby to złapać i iść. Każdy się zastanawia, który to będzie moment, kiedy będzie ten moment, kiedy będzie ta czerwona lampka, bo pod granicą ukraińską stały czołgi i nikt nie wierzył. A to już była przecież czerwona lampka. Syna staram się trzymać jak najbardziej z daleka od obrazów i informacji z Ukrainy. Oczywiście opowiedziałam mu o tym, co się dzieje. Powiedziałam mu, że jesteśmy razem, że jesteśmy daleko. Nie chciałam mu mówić, że jesteśmy blisko. I że jesteśmy w tym razem i że nam się nic nie stanie, bo jesteśmy w NATO. Opowiedziałam mu, co to jest NATO i że ma się absolutnie niczego nie bać, bo ma rodziców, którzy o niego zadbają i że wszystko jest dobrze, że jesteśmy chronieni, ma się niczym nie martwić i nie przejmować. Nie pozwalam nikomu w domu włączać telewizora, kiedy Aleksander jest w domu z wiadomościami. Nie słucham radia, kiedy jest Aleksander w domu, w sensie radia informacyjnego. No i staram się nie używać w domu słowa wojna. Znaczy nie używam w zasadzie.